Składam sobie te wahacze i muszę wam powiedzieć, że czytam czasami na forach, że nie wszyscy dokładnie rozumieją, czym różni się taka koncepcja wahacza od wahacza, gdzie guma jest wulkanizowana z elementem. Pokażę wam to dokładnie, jak to działa. Zobaczcie, w standardowym zawieszeniu fabrycznym praca wahacza odbywa się poprzez skręcanie elementu gumowego, który zwulkanizowany jest z metalową tuleją. I tak to sobie działa. Ale ja zdecydowałem się przejść na zawieszenie na tworzywie poliuretanowym i pokażę wam, jaka jest różnica w działaniu. W tym rozwiązaniu praca nie odbywa się poprzez skręcanie tego tworzywa, tylko ślizga się po prostu tworzywo po metalowej tulei. Takie rozwiązanie stosuje się głównie w samochodach sportowych, gdzie potrzebujemy bardzo twardego zawieszenia, żeby auto precyzyjnie dało się prowadzić. Ten element tworzywa nie ma sprężystości gumy, dzięki czemu pracuje dużo skuteczniej i dużo sztywniej. I tylko jeszcze jedna uwaga. Przed założeniem trzeba to naprawdę dobrze nasmarować, żeby nie zaczęło skrzypieć jak stara kanapa.
A propos starej kanapy. Z takim zawiasem Merc nie będzie już jej przypominał. Tylne zawieszenie 190 to prawdziwy majstersztyk. Ma aż 5 wahaczy na stronę. Z tego rozwiązania niemiecka marka korzystała przez kolejne dwie dekady w większości swoich modeli.
Żeby oczywiście przenieść napęd, potrzebna jest półośka. I taka ciekawostka. Składam Mercedesa W201, a półoś pochodzi z CLK, którego kupiłem dla silnika. Okazało się, że kompatybilność w Mercedesie jest naprawdę nieprawdopodobna. Wiele lat różnicy między tymi samochodami, a elementy do siebie pasują. Żeby półosie mogły przenosić napęd na koła, potrzebny jest dyfer. I ten nie pochodzi z mojej 190. Ponieważ w mojej 190 była tak zwana mała głowa. Dyfer, który mógłby nie przeżyć 300 koni i co jest bardzo ważne, nie ma do niego na rynku żadnych blokad, a to będzie bardzo istotne w moim projekcie. Na ten dyfer wydałem 8 paczek. Zyskałem trwałość, zyskałem możliwość włożenia blokady, bo jest to dyfer z Mercedesa 190 z wersji 2.6 benzyna. Jest to kolejny dowód, jak bardzo kompatybilne są części w Mercedesie. Skoro mam to wszystko poskładane, mogę teraz składać hamulce.
Co ciekawe, te same tylne klocki i tarcze pasują aż do 19 różnych wersji silnikowych 190 od 1.8 po 2.6.
To, co jest fajnym wyróżnikiem Mercedesa 190, to fakt, że przednie i tylne hamulce są tarczowe. Aczkolwiek są tutaj szczęki, bo to jest tarczobęben. Szczęki to hamulec ręczny, a tarcza to hamulec do jazdy.
Jeżeli komuś się wydaje, że hamulce tarczowe z tyłu to nie był wyróżnik, to coś wam powiem. W BM-kach odpowiednik 190, czyli seria trzecia, w najsłabszych wersjach silnikowych z tyłu były bębny. A tu, proszę bardzo, zacięcie sportowe, podkreślone jeszcze jedną rzeczą. 190 to jest jedyny Mercedes, gdzie ręczny był tak zaciągany.
We wszystkich innych modelach ręczny zaciągało się lewą nogą.
Od razu szybko zakładam zacisk hamulcowy, bo chcę wam pokazać jeszcze jeden sportowy akcent w hamulcach w Mercedesie. A to jest właśnie ten sportowy aspekt tych hamulców. Montuje się klocki przy użyciu bolcy, przetyczek, co pozwala potem bardzo szybko zdemontować i wymienić dany element, kiedy się zużyje. A w motosporcie czas jest najważniejszy. Dlatego zdecydowano się w Mercedesie na takie rozwiązanie. Zdejmujemy koło, wyjmujemy bolczyki, wymieniamy klocki, zakładamy koło i już.
Nie trzeba nawet odkręcać zacisków. Na tylne klocki i tarcze Przemek wydał 350 zł.